Garry's Mod. Wkurzający Iron Man. Odcinek fail. A. O. Gdzie moje auto? O. No to. Taksi!
Już jadę.
Ej, ile będę zaczekał?
Gdzie pan jest?
W kręgielni.
Już jadę.
Nie wiem, czy jutro przyjadę, czy nie.
Moja Ferrari.
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Fajne taksi. Podwieźcie mnie.
Dziękuję panu. A to nie moje, to jest od kierownika.
Podwieźcie mnie. Aha.
Ukradłem mu.
Podwieźcie mnie do hotelu. Co pan robi?
Na koszt firmy.
<laughs> Okej.
Gdzie pana zawieźć? Do hotelu.
Tak, do hotelu. Proszę. Tylko nie do errorowej wody, bo ja nie lubię wody. Co pan robi?
Na koszt firmy.
Kostki lodu chyba. Tego.
Niech pan poczeka.
Okej. A czy pan jest złym Iron Manem, czy dobrym?
Ja jestem pijany.
<laughs> Nie. Nie mówcie, że pan zbiera punkty na lampach drogowych.
Ale to nie ma lamp.
Aha. To proszę mnie wjechać do wody, bo ja nie lubię wody errorowej.
Jest pan gotowy na drift?
Nie na drift. Nie, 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 nie. O nie. O nie. Ja pana pokażę, jaki to jest drift. O co pan robi?
Poka pokasowe.
O nie.
Poka pokasowe.
Nie, tylko nie ta muzyka. Nie, tylko nie o tym Justin Biebera.
Pokaż, pokaż, pokaż.
O nie. O, jesteśmy w hotelu.
Poka pokasowe. Poka, poka, pokaż.
Dziękuję. Ile jest?
Ale drift pana, widział pan to.
Chwila.
500 zł się należy.
Proszę. Ma pan do tego auta.
Proszę, proszę to puścić.
<laughs> Okej. <laughs> Nie wiem, pana, czy będzie to wciśnięte.
Albo ja rozwiążę pana.
Y,
Okej. Ja idę do domu.
To niech pan zobaczy mnie do widzenia.
Do widzenia. A ja potem idę jeszcze. No.
Dobra, robota na czarno się opłaciła. Pasować auto, bo policja będzie gonić.
O, moje mieszkanie. Chwila, co się stało z moimi itemami? Muszę naprawić. Tutaj. Tutaj będzie biuro. Chyba już zostaje. Utnie się to. Bi, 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 bi. Dobra, cicho, cicho. Cicho, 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 cicho. Dobra, 3, 2, 1. O dobra. A, pojadę idę na Gringle. Coś mówili mi w wiadomościach, że taksówki już są czynne. Ach. Chwila, gdzie miałem jechać? No tunel. A może apartment. Jedziemy. Co to było?
<laughs> To się wytnie. Dobra, to poczekaj, zatrzymaj, ja zadzwonię jeszcze.
O.